Miało nie być alkoholu i narkotyków. Miała być muzyka i dobra zabawa. Jak było naprawdę? Zobaczcie sami.
Na łące pod Żarami zaczyna się prawdziwe szaleństwo. Jest kilkaset tysięcy fanów rock'n'rolla. Są ludzie, dla których dobra zabawa zaczęła się sporo wcześniej.
Normalna marihuaneczka. Ja palę marihuaneczkę elegancką. Ja kamera, spoko jest. I paliłem sobie. Jedna bombka, człowieku, jesteś tak ubakany, że ma bania.
Największe obawy przy organizowaniu tak wielkiej imprezy budziła sprawa przemocy i narkotyków. W Żarach wprowadzono zakaz sprzedaży alkoholu z wyjątkiem piwa. Zakaz łamany był rzadko, a większość ludzi, jeśli brała narkotyki, to tylko miękkie. Twarde wyraźnie nie były w modzie.
Ja palę marihuanę i piję piwo.
Przecież bym był szaleńcem twierdząc, że tu nie ma narkotyków i byłby to fałsz. Tu są narkotyki, ale dlatego jest policja nasza grupy porządkowej. Ta policja jest dosyć skuteczna.
Ej, spoko. Ej, wasze dragi są do dupy. Ej, palcie marihuany, nic innego.
Chociaż rozmiary imprezy mogły przerażać, na miejscu było dość bezpiecznie. W odróżnieniu od prawdziwego amerykańskiego Woodstock nie dochodziło do gwałtów. Oprócz młodzieży z całej Polski na koncerty kolejnych zespołów przyszli też mieszkańcy Żar. Cała impreza zamieniła się w ogromny piknik.
Wyjątkowo mi się podobać zaczyna. Po prostu chodzi o czystość, nie ma awantur, grzeczność jest. Także nic złego nie powiem.
Dużą popularnością oprócz muzyki cieszyły się kąpiele błotne. Panie były nieco skrępowane. Pewnie bały się, co powie mama. Niektóre miały powody do obaw. Inne po prostu przyszły z mamą. Panowie za to zupełnie nie czuli się skrępowani. Momentami hamulce puszczały do końca.
I najebałem się i wypiłem gras, z grasu wierałem. Potem najebałem się i z pakami jechałem, nie? Pakowcami z piły. Potem je zgubiłem i kurwa mać.
Obok przystanku Woodstock odbywała się druga impreza, przystanek Jezus. Księża i młodzież z organizacji kościelnych zapraszali do kościoła wspólnej modlitwy i śpiewania. Gdy w żarskim kościele rozpoczęło się dość nietypowe nabożeństwo, ulice miasteczka opustoszały.
Robimy to, co możemy. Czasem dajemy chleb, czasami pomagamy, gdy są chorzy i jest lazaret z tyłu. Robimy to, co można.
Na Woodstock do bijatyk, czyli tak zwanych zadym, nie dochodziło. Zgromadzona młodzież była bardzo przyjaźnie nastawiona. Mimo to lekarze i pielęgniarki mieli pełne ręce roboty. Zdarzały się słabnięć, wiele osób zemdlało z powodu upału. Urazy zdarzały się również w czasie szalonego tańca. W ciągu pierwszego dnia przystanku Woodstock było 100 medycznych interwencji.
Stosują się do naszych wszystkich poleceń. To jest jedyny koncert, który ja widziałem na świecie, a ich trochę oglądam, żeby pod scenę mogła wjechać straż pożarna i polewać ludzi wodą. Żaden organizator by się nie zgodził na taki ruch, a tutaj spokojnie wjeżdżamy, ludzie dziękują, ludzie są zadowoleni. Oby tak było do samego końca. Tutaj, na terenie przystanku Woodstock, robimy wszystko, żeby było bezpiecznie. Te dzieciaki czują się po prostu bezpiecznie, wszystko funkcjonuje bez zarzutu.
Festiwal, bo tak można nazwać całe wydarzenie, był znakomitą okazją, by zaobserwować, jak zmienia się młodzieżowa moda. Czuby, czyli tak zwane irokezy, były już mało popularne. Zamiast tego włosy malowano na różne kolory. Zresztą nie tylko włosy. Z zamierzchłych czasów powraca moda na dzieci kwiaty i na modę indyjską. Prawdziwym szałem są stroje wojskowe, a co za tym idzie także fryzura na jeża. Maski i chustki, co ważne, nie były elementem maskowania, lecz miały chronić przed kurzem.
Na polskim Woodstock młodzi ludzie bawili się świetnie, chociaż były tam i narkotyki, i alkohol. I nie ma co udawać, że było inaczej. Jutro.